Uwaga, uwaga! Ważny komunikat. Głos zabierze pani prezydent Zjednoczonych Simów. Drodzy obywatele Zjednoczonych Simów, mam ogromną przyjemność ogłosić zakończenie drugiej wojny światowej. Wczoraj nieprzyjaciel w godzinach rannych podpisał akt bezwzględnej kapitulacji. Zwyciężyliśmy! Teraz czeka nas praca nad odbudową naszego kraju. Niech żyje wolność! Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Coco i kolejny odcinek Wyzwania Dziesięcioleci. Kochani, wspaniała wiadomość, wojna się skończyła i nastąpił pokój. Dlatego teraz powiem Wam dwa zdania o zasadach. Po pierwsze, przestaną obowiązywać następujące zasady dotyczące jednego gorącego posiłku dziennie, słuchania przez jednego sima przez godzinę radia, a także edukacji podziemnej. Zaczną obowiązywać nowe zasady. Pierwsza dotyczy ona oczywiście dzieci i młodzieży, a także studentów. Zostaną uruchomione szkoły i uczelnie, czyli mówiąc prosto, od teraz nasze dzieci zaczną chodzić do szkoły. I druga ważna zasada jest taka, że każda rodzina w poniedziałek zobowiązana jest do uiszczenia opłaty w wysokości pięćset simolonów na odbudowę kraju. Myślę, że tutaj pójdziemy za historią. No to chyba wszystko, co chciałam Wam powiedzieć. Wszystko jest jasne i czas rozpocząć kolejny odcinek Wyzwania Dziesięcioleci. Dobrze, tutaj wszyscy właśnie zebrali się przy radiu, były uściski i radość. Myślę, moi drodzy, że Tutaj ty sobie skorzystasz z toalety, bo młodzież, kochani, młodzież, no dzieciaczki, dzisiaj pierwszy raz pójdą do szkoły. O, widzę, że to mi zniknęło. Natomiast momencik, sprawdzę sobie. Nie, ty nie musisz iść do pracy. Któraś musi mi z was przygotować jakieś tam szybkie śniadanko. Może tą jajecznicę wiejską. Chciałabym... Jak jest w ogóle na dworze? Jest słonecznie. Wiesz co? Ubierzcie mi się jakoś. A może być to. I chodź tu. Nakryjesz mi do stołu. Jak tam się kto czuje, ty sobie skorzystać. I ja cię, kochany, położę, bo to jednak jesteś wykończony. O, właśnie, widzicie, dzieciaczki idą już do szkoły. A może jakieś jabłko dostaną od nauczyciela. Moje drogie panie, idźcie w ogóle przebrać. <clears throat> Ty pójdziesz sobie skorzystać, wykąpiesz się tak po kolei, po kolei. A ty chciałabym, żebyś sprzedała mi wszystko. Plony masz, a to jest bardzo istotne, ale dopiero później. Gdzie on poszedł? Musi, wiesz co, bo Jody mi zepsuła. Chciałabym, żebyś mi naprawił. Będziesz taki uprzejmy? Możesz sobie wziąć talerzyk. To sobie idź skorzystać, wykąpiesz się. Także mi weźmiesz porcyjkę. Dinuś, nie napoje, tylko porcja. No chodź, moja droga, chciałam, żebyś ubrała sukieneczkę. Dobra, ona mi się przebrała. I też y, możesz mi to wyrzucić. Y, ja cię najpierw nakarmię, a później położymy cię y, spać. Chodź, możesz mi wziąć porcję. Później możesz i się położyć. Teo. Chodź, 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 chodź. Mhm. Tutaj czekamy. O, generał. No tak, no bo pamiętajcie, kochani, że nasza Filipa i Jody są ministrami. Możesz mi to posprzątać. Ten chlew, moja droga. Byłabym zobowiązana do tego. Wy, dziewczynki, jesteście już przygotowane do pracy. Tak, jesteście. Zresztą, jak wiecie, obydwie są już na dziesiątym e, poziomie. Możesz i sobie skorzystać. E, wykąp się.
Mhm. Ty jesteś ogarnięta. Mogłabyś mi, moja droga. Ale jak tam już jesteś, co się stało? To chciałabym, żebyś mi sprzątnęła wszystko. Ty potrzebujesz ogarnąć się z, w łazience. Może tak, ogarnij mi nocnik i później możesz siebie. Mała, kochani, małą się trzeba zająć. Mała mi tutaj zejdzie. A nie, jest tutaj na stole przecież. Nie ona. A już nakliknęłam jej, jaki gamoń ze mnie. <laughs> Tylko nie zabieraj biednemu dziecku. Tutaj ciotka Filipa. Ciotka Filipa, co ciotka potrzebuje? Ciotka potrzebuje trochę zabawy. Niech ona sobie poczyta książkę. A tutaj jest mama. Mama mi sprzeda miodek, albo powiedzmy, że pójdzie go dostarczyć sąsiadom. Oni nam dali jajka. Jak widzicie, mamy naprawdę piękną kwotę zakopaną w ogródku. Chciałabym, żebyś mi tutaj podziergała coś, może piżamki dla małych dzieci. Tą różowiutką szczelmi. Moja droga. Ja sobie tam sprawdzę na górze, czy my mamy jakiś chlew, którym trzeba się zająć. O, tutaj możesz mi Kayla wyczyścić. Byłabym ci bardzo wdzięczna i później chodź, poćwiczysz sobie. Mamuśka, chodź, zajmie się swoim dzieciem kochanym, małym berbeciem naszym. O, to mi właśnie zniknęło, to pamiętacie, takie drewienko było imitujące y, dróżkę. <clears throat> No ale już tego nie ma. No i kochani, możemy już iść z naszym tem naprzód, jeżeli chodzi o jego aspiracje, czyli już, ponieważ zakończyła się druga wojna światowa, możemy wydać te jego książeczki, ale ja myślę, że ja się tym zajmę dopiero w przyszłym odcinku. Idź, kochana, małą się zajmij. Kayla nam tutaj będzie ładnie brzdąkać. Jody dzierga, Filipa czyta, Dina, kochani, zajmuje się dzieckiem. Tak, w naszej pięknej wannie.
Kąpciu, kąpciu. Słodkie to jest. A co ty taka bardzo rozbawiona jesteś, koleżanko? Tutaj dziecko potrzebuje zabawy. To się nią trochę zajmiesz. Swoją latoroślą. Ale ubierz dziewczynkę. Dobra, już jest. Chciałam krzyczeć. Moja droga. Popraw małej humor. Chciałabym, żebyś opowiedziała jakąś śmieszną historię i pobawiła się. No dobrze, zabawa nam rośnie. Teo, wstawaj. Mój drogi, wstawaj, bo w nocy będziesz mi harcował. A ja tego nie chcę sobie skorzystać. Ojeju! Naprawisz oczywiście i się mi tutaj zaraz ładnie umyjesz. Pranie nam się suszy, czy już wysło? Chyba wysło. Już, koleżanko, to zdejmij. A nie jest ci za gorąco w tym? Nie, czekajcie. No, w sumie jest zimno. Dobra, niech ona to zdejmie. Chciałabym, żebyś... Um, tak. Ty, powiedzmy, że poszedłeś po coś do swojego pokoju. Zrobisz mi pranko. No i jak tam dziewczyny? Porób zabawne miny. Może poucz małą mówić. Dobra. Teo, możesz wracać, wykąp się. Mam nadzieję, że wszystko tym razem wziąłeś ze sobą. My zrobimy pranko. Rób, moja królewno, pranie, wielkie pranie, tak. Tutaj dziergamy. Już skończyłaś? Mhm. To może jakieś obiekty, nie wiem. Co ty tam w ogóle w wyposażeniu masz? Sim dzieło. No, trochę mamy tego.
To może podzierga jeszcze ubranka dla małych, a dla niemowlaczków? Już może... Nie, nie, nie zdrzemnij się, pomyliłam się. Jody, dla niemowlaczków tak, możemy sobie podziergać. Może tutaj mamy piżamkę. O, jakie słodziutkie one są, słuchajcie. To niech będzie ta. Nie, o, to samo wybrałam naszej Dinie. Możesz poprawić małej humor, obejmij ją czule. Możesz, wiesz co, poczytać jej jakąś tam książeczkę, żeby dziewczynka była szczęśliwa, zadowolona i w ogóle. Dobre dziecko. Dobra, moja droga, chciałabym, żebyś później powiesiła pranie, cierać. Dobrze, Teo, możesz mi powycierać. Ty potrzebujesz zabawy. To chodź, poczytaj sobie jakąś tam książeczkę i mógłbyś także tutaj e, pogadać e, z Kenli. Tutaj oczywiście, o, nieważne co klikam, ważne, żeby, wiecie, dzisiaj prowadzili dialog między sobą. My już powiesiłyśmy pranie, możesz wymienić wodę, no i chodź do domu, brakuje ci towarzystwa. Mała, mała, kochani, potrzebuje zabawy, to mała myślę, że pobuduje wieżę. Ty potrzebujesz sobie skorzystać. Co oni mają z tą zabawą? I możesz także sięgnąć po książkę. My lubimy książeczki. Widzę, że Filipka już wróciła. A, właśnie miałam narzekać, gdzie są moje dzieci? Gdzie są moje dzieci, słuchajcie? A dzieci właśnie tak mi czmychnęły, że nie zauważyłam, że wróciły. Chciałabym, żebyś mi nakarmiła e, krowę. Dzieci, co wam potrzeba? Ty potrzebujesz siku, to chciałabym, żebyś poszła zrobić siku. E, Grayson także. I chciałabym, żeby Grayson od razu odrobił pracę domową. A ty widziałam, że ty potrzebujesz jedzonka, tak? Bo najpierw coś przygotujemy, nie? Dobrego już możemy szykować. Zajmie się tym oczywiście twoja A mama, nic wyszukanego, kochani, może pierogi z warzywami. Mm, uwielbiam pierożki. Nie wiem jak wy. Styl życia jest zagrożony, naprawdę. Mam nadzieję, że to przeżyjesz. Dobra, pogadajcie sobie trochę, moi drodzy. I co tutaj chciałam zrobić? Patrzcie, no. Zaraz zjesz, ale najpierw odrobisz mi pracę domową. Byłoby naprawdę bardzo miło. Dobrze, Grayson także, kochani, będzie odrabiał pracę domową, ale ładnie wszyscy tutaj wyglądają, nie? Poprawić mu humor. Tak, opowiedzieć śmieszną historię. Możesz go poznać lepiej. Dzieci odrabiają pracę domową. My tu czytamy, odrabiamy. Potrzebujesz zabawy. To chciałabym, żebyś poszła na górę i nie wiem, pobaw się w szpital. O, mamy jedzonko, moi drodzy. Tak, Filipko, chciałabym, żebyś mi dokryła do stołu. Możesz mi posprzątać. Maleńka, ty idź na górę skorzystać z nocnika i weźmiesz porcję. I teraz tak, każdego z domowników wołam na jedzonko, na kolację przygotowaną przez, e, przez moi kochani ministra rolnictwa. Tacy jesteśmy dobrzy, tacy jesteśmy dobrzy. Chodź. No, wspaniale. Czysto, pachnąco. O to tutaj chodzi. Co się stało? Dobra. Musimy sobie tutaj jakoś yy, pogadać ze wszystkimi, żeby nasze kontakty, kochani, nie malały. Pochwali ją szczerze. My się w ogóle z Jody bardzo lubimy. No, z Kenley... No, no nie znamy jej, kochani, za dobrze. Natomiast, jak wiecie, dziewczyny są bardzo ze sobą związane. Przeżyły naprawdę trudne chwile. Przeżyły czas rozłąki ze swoimi mężczyznami. No i wiedzą, że na siebie, kochani, mogą liczyć. Co tam śmierdzi?
Dobra. Odkryłam, kochani, jakiś talerzyk tajemniczy. Mój drogi, skoro już tak ładnie sprzątasz, to posprzątasz mi wszystko. Tu widzę, potrzebna jest zabawa i kąpiel, więc y, ktoś do nas przyszedł. Pierwsze odwiedziny, kochani. Ciekawe, czy to jakaś sąsiadka, czy nie. O, Sophie. Sophie, Sophie. A ktoś zna ją? Że tak do nas zawitała? Chwilę. Kto potrzebuje poznać Simów? Ty. To przyjazne zapoznanie. Chodź. Poznamy Sofię McAllister. Wy sobie pogadajcie, dziewczynki. Jak ty się tam czujesz? Możesz sobie skorzystać. Ty potrzebujesz odrobinę zabawy. To idź się pobawić. Grayson, Grayson się myje, ale także potrzebuje zabawy. Ty idź, kochaniutka Lulu, już. A Grayson mm, zaprzyjaź się z trójką innych dzieci. Ty mógłbyś mi z tą Kenley pogadać trochę. Albo nie, z mamą. Możesz opowiedzieć dowcip mamie. Popraw matce humor. Pogadaj o zainteresowania. Moja droga. O, zaprosiłyśmy ją do domu. No to wejdź. No nie, czemu te simy zawsze mi muszą malować, grillować albo inne rzeczy robić? Trochę z nią e, pogadaj. Powiedz jej w ogóle, że zachowuje się niestosownie. W naszym domu, kurczę, będzie tutaj mi jeszcze malować na nasz koszt i przeprowadź z nią ożywioną e, rozmowę. A ty może sobie usiąść i... I co? I przeprowadź ożywioną... Czekaj, czekaj, czekaj! Nie wchodź mu, siadaj, on przyjdzie do ciebie. Nie martw się, ja to tak zrobię, że on do ciebie przyjdzie. No mówiłam. Poprawiaj humor. E, możesz... Nie, nie, nie. Chociaż mężczyźni plotkują, ale między sobą. A wolisz tutaj, co?
O, opowiedz śmieszną historię. E, popraw humor. Dobra, dzieci. Tutaj widzę, zabawa podskoczyła nam. Chciałabym, żebyś tutaj zeszła. Pogadała trochę z Diną, z ciotką Jody. Tak, troszeczkę. Okej. A ty, mój drogi, pójdziesz na górę i teraz ty pobawisz się w szpital. Dobra, to ty rozmawiasz z Teo, popraw mu humor, możesz pogadać z dziewczynami troszeczkę, żeby nie było, że się izolujesz. Moja droga, idź sobie skorzystać. Przeproś towarzystwo. To jest okej. Dobra, bo ona już się, Sophie u nas zasiedziała, kochani. Myślę, że możemy się z nią pożegnać. Możesz ją wyprosić nawet. Okej, czyli Sophie już poszła. Poznałaś. Mogłabyś mi w ogóle zdjąć. Krówka ma się ok. Idź sobie skorzystać. Ty, moja droga, chciałabym, żebyś to wyrzuciła. No i pomaleńku chyba zacznę was już, moi kochani, kłaść do łóżka. No bo niektórzy idą do szkoły. Co tutaj? A ty jesteś jeszcze rozmowna, to ciebie zostawię. Ty możesz już i spać. A nie, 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 pomyłka. To jest łóżko Filipy. Filipa i Jody przecież jutro idą do pracy, no więc one muszą być już położone szybciutko do łóżeczka, a my tutaj trochę się tą dwójką zajmiemy, porecytujemy wiersze miłosne. Może poflirtuj troszeczkę. Po, przeprowadź ożywioną rozmowę. Opowiedz jej niewiarygodną historię, ty tam potrafisz. Popraw jej humor. Możesz ją zmysłowo pocałować. Oni już tak pierwszy pocałunek mieli za sobą, więc y, buziak może być.
Buzi, buzi. Na dobranoc i położymy także tą dwójkę spać. A my, kochani, będziemy kończyć dzisiejszy odcinek Wyzwania Dziesięcioleci. Mam nadzieję, że on Wam się podobał. Ja serdecznie Was zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z tej serii. No i nie pozostaje mi nic innego, jak tylko się z Wami pożegnać, mówiąc jak zwykle pa pa!